Jeśli jesteś Polakiem i myślisz, że legalność się opłaca tutaj w U K, to mam dla ciebie złą wiadomość. System cię nie lubi. On lubi tych, co wjechali bez paszportu, bez adresu, ale za to z telefonem i historią prześladowań.
Maybe they give me house, they give me anything I can need there.
Can I tell you something? <laughs> We are not all rich people.
Okay.
Legalny migrant czeka na wizę miesiącami, płaci tysiące funtów i jeszcze sam musi zapłacić za G P. A nielegalny dostaje pokój, jedzenie, opiekę, prawników i jeszcze transport do hotelu zupełnie za free. A potem, gdy się znudzi czekaniem, podejmuje nielegalną pracę. I to wszystko przy milczącej zgodzie rządu, bo to tylko tymczasowe. Tyle, że tymczasowe trwa już dziesięć lat, a ty, ja i miliony ludzi mieszkających w U K, płacąc podatek, council tax, fundujesz komuś wieczorny Netflix. I tak, brytyjscy politycy
Traktują nas po prostu jak frajerów.